Hejka, hejka, tu Madzia. Uwaga, witam Was w moim pierwszym tak długim filmiku. Troszkę się stresuję, nie powiem, że nie. W ogóle ten filmik będzie bardzo długi, a ja go teraz jeszcze bardziej przedłużam. Nieważne, dobra, wytnę to.
Ten filmik jest skierowany m.in. do osób początkujących, którzy jeszcze nie znają podstaw świadomej pielęgnacji. Omawiam tutaj kilka najważniejszych tematów, jeśli chodzi o świadomą pielęgnację włosów, także słuchajcie uważnie od początku do końca. Wiem, że ten filmik będzie troszkę długi, ale jeżeli go obejrzycie w skupieniu, to wydaje mi się, że będziecie ogarniać te podstawy tak w miarę dobrze.
Zapraszam. Teraz powinno być takie ty, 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 ty. I kółeczko i Magdalenka. To, czego potrzebujecie na sam początek dbania o kręcone włosy i nie tylko kręcone, to jest m.in. tak: 3 odżywki, proteinowa, emolientowa, humektantowa, szampon łagodny, rypacz, odżywka bez spłukiwania, stylizator, czyli żel, pianka lub krem i olejek do odgniatania sucharków. Ostatnio dodałam o tym post na Instagramie, więc jeżeli chcecie, to wpadajcie. Tam są dwa zestawy, jeden jest taki bardziej drogeryjny, drugi jest ze sklepu Loczek i właśnie są podzielone cenowo. Te 8 rzeczy każdy z Was powinien mieć, żeby po prostu zacząć swoją przygodę, żeby mieć czym się posługiwać w tych myciach i tak dalej. Zaczniemy od najtrudniejszej rzeczy, czyli równowaga PEH. Co to w ogóle jest ta równowaga PEH?
Równowaga PEH dzieli się na proteiny, emolienty i humektanty. Skrót PEH pochodzi od ich pierwszych literek. Proteiny to po prostu białko, budują nasze włosy, uzupełniają ubytki we włosach. Emolienty zamykają wszystkie składniki, czyli proteiny i humektanty w naszych włosach, tworzą barierę ochronną dla włosa i dociążają je. Humektanty są nawilżaczem, mają działania higroskopijne, czyli wchłaniają wodę i trzymają ją w naszych włosach. Teraz przedstawię to graficznie. Proteiny załóżmy, że są kółeczka, takie białka, emolienty, tutaj księżyc, to jest po prostu taka powłoka włosa, a humektanty to jest woda. Aby powstała nam całość, aby powstała nam równowaga PEH zachowana w naszym włosie, musimy połączyć te wszystkie trzy rzeczy, czyli do emolientów, do tej powłoki dajemy proteiny i humektanty. Emolienty wtedy zamykają to w naszym włosie i powstaje piękny, zdrowy i odżywiony włos.
Pytania, które pojawiają się najczęściej, czyli jak używać tych odżywek według równowagi PEH? Czy używać ich na zmianę, P, E, H, czy używać je w jakiś określony sposób? No i tutaj nie ma jakby jednoznacznej odpowiedzi na te pytania.
Musisz poznać swoje włosy, czyli na początku spróbuj dawać im wszystko. Spróbuj robić na początku mycia co drugie emolientowe, a to między nimi różne, czyli na przykład proteinowe, emolientowe, humektantowe, emolientowe, emolientowo-humektantowe, emolientowe, Pechowe, emolientowe i tak dalej, bo z reguły włosy najbardziej potrzebują emolientów, ale nie zawsze. Moje włosy na przykład ostatnio kochają proteiny i daję im co trzy mycia proteiny, bo tak im się podoba i tyle. Ale kiedyś tak nie było. <laughs> Nie wiem w sumie, od czego to zależy, że im się to tak zmienia, po prostu włosy są dziwne. Więc próbuj wszystkiego.
Musisz obserwować swoje włosy, musisz je po prostu poznać. I na początku wiadomo, będzie to metoda prób i błędów. Będziesz sobie kładła <laughs> odżywki proteinową, humektantową, emolientową na zmianę, albo dwa razy pod rząd taką i zobaczysz, jak Twoje włosy na te wszystkie produkty reagują. Świadoma pielęgnacja zaczyna się właśnie wtedy, kiedy Ty już znasz potrzeby swoich włosów i wiesz, co kiedy użyć. Czy mogę cały czas nakładać odżywkę pechową? Bo tam są wszystkie trzy, i P, i E, i H, prawda? No.
Załóżmy, że w odżywce PEH każdy ze składników ma około 33,5%, czyli 33% protein, 33% emolientów i 33% humektantów. 100% czystych protein, 100% czystych emolientów i 100% czystych humektantów to nie jest tyle samo, co po 33% każdych z tych składników.
Metoda mycia OMO. OMO, czyli odżywka, mycie, odżywka. Pierwsze O to jest odżywka obojętnie jaka, proteinowa, emolientowa, humektantowa, pechowa, echowa, heowa. <laughs> M to jest mycie szamponem łagodnym. Drugie O zawsze jest emolientem. Tak jak mówiłam w przypadku tego zamykania włosa i tak dalej, emolient nam domyka nasze mycie. On jest po prostu zawsze zamknięciem. Jeżeli dodajemy naszym włosom protein albo humektantów, no to coś to musi zamknąć w tym włosie, bo inaczej one po prostu stamtąd wyfruną sobie.
Jeżeli zrobimy mycie humektantowe i na pierwsze O polecą humektanty, a na drugie O nie damy emolientów, nasz włos nie będzie zamknięty i te nawilżenie całe stamtąd wypłynie. Włos stanie się jeszcze bardziej suchy niż przed myciem. Więc koniecznie na drugie O emolient.
Metoda OMO ma w sobie mycie szamponem łagodnym. Jest to szampon bez silikonów, bez SLS-ów i tak dalej.
Metoda OMO polega na tym, że nakładamy odżywkę tutaj od ucha w dół, na długość naszych włosów. Natomiast szampon nakładamy tylko i wyłącznie na skalp skóry głowy. To chodzi o to, żeby szkodliwe działanie szamponu nie działało na nasze włosy. Zabezpieczamy je odżywką, nakładamy szampon, spłukujemy i ta spływająca woda, spływający szampon spływa nam po odżywce jakby, a nie prosto, czysto po włosach.
Metoda OMO polega na tym, że moczymy włosy, nakładamy odżywkę na długość, następnie nakładamy tutaj szampon na skalp, dopiero wtedy spłukujemy włosy i nakładamy drugą odżywkę emolientową także na długość. Do metody OMO podobna jest metoda MOO, w tym przypadku jednak M nie jest mycie szamponem łagodnym, tylko mycie rypaczem. Ten szampon musi być mocny, musi być oczyszczający, I rypacz jest po prostu szamponem z mocnym detergentem, z substancją myjącą SLS. Szampon ma za zadanie oczyścić nam po prostu włosy. On ściąga brudy, zanieczyszczenia, nadmiar kosmetyków, nadmiar wszystkich masek, stylizatorów i tak dalej. Domywa wszystko do samego końca. Tą metodę właśnie mycia z rypaczem używamy jakoś co 6-7 myć, aby po prostu całkowicie oczyścić nasze włosy. Wtedy jest taki reset i lecimy od nowa 6 myć, czy tam 5 szamponem łagodnym i to szóste, siódme mycie rypaczem. I rypacz po prostu wtedy w metodzie MOO nakładamy jako pierwszy, bo gdybyśmy nałożyli najpierw odżywkę, a później rypacz, to ten rypacz i tak tą odżywkę zmyje, więc jakby niepotrzebnie ją nakładamy wtedy wcześniej. Tak samo nie powinno się robić olejowania przed myciem rypaczem, bo ten rypacz i tak ten olej jakby po prostu wyczyści totalnie. Metoda MOO, metoda OMO to nie są jedyne metody mycia. Można myć włosy zawsze metodą MOO i na przykład jako pierwszy stosować szampon łagodny, no ale to jest jakby właśnie bez sensu, bo ta odżywka ma chronić nasze włosy, tak jak wspomniałam już wcześniej. Niektórzy używają też metody MO po prostu, albo OM, bo takim się bardziej sprawdza. No i dobra, każdy zna swoje włosy najlepiej, jeżeli takim się sprawdza, to spoko, ale ja proponuję Wam na sam początek myć metodą OMO i już. Dobra, to teraz stylizacja. Jak umyjemy nasze włosy, to musimy je wystylizować odpowiednio. No i na pierwsze miejsce idzie odżywka bez spłukiwania, później stylizator, a później olejek. Po co jest odżywka BS, czyli bez spłukiwania? Już Wam mówię. Odżywka BS podbija skręt, wygładza nam włosy i chroni przed zmatowionym jakby działaniem żelu, który nałożymy za chwilkę. Usuwają też puch, właśnie no, nadają tego blasku włosom. Są takim podkładem pod stylizator. Bo odżywką bez spłukiwania może być tak naprawdę każda odżywka. Najlepiej emolientowa, żeby dociążyła włoski, a najpopularniejszymi odżywkami właśnie bez spłukiwania są cantu aktywatory, które naprawdę działają cudownie. To są tak wydajne produkty. Ja mam mój aktywator już ponad rok, no i zostało mi jeszcze tak tyle. <clears throat> I naprawdę ja go kocham. On strasznie zmienił, bo wcześniej używałam na przykład Garniera Hair Food bananowego. No i był spoko, ale nie ma porównania naprawdę do Cantu. I na to nakładamy stylizator, czyli krem, piankę, żel. Mój ulubiony stylizator to jest żel syoss Power Hold Man. Bardzo ładnie i mocno mi trzyma te loczki. Miałam też piankę Pantene, ona też była fajna, ale nie trzyma mi tak mocno loków. Szybciej mi się robił już tutaj takie wyprostowane pasma, przyklap jakiś, była mniejsza objętość i tak dalej, i tak dalej, więc zdecydowanie wolę żel.
Kremy są spoko, ale kremy są specyficzne i no nie każdemu dobrze działają. Zadaniem takiego stylizatora jest utrzymanie skrętu i definicja loków. W sensie on definiuje loczki właśnie, utrzymuje je w takim pięknym skręcie. Gdyby nie, to mogą się po prostu szybciutko rozprostować. Żel i pianka tworzą takie sucharki.
Są to już suche włoski, jednak wyglądające na mokre, twarde w dotyku, czyli po prostu zaschnięty żel lub zaschnięta pianka.
Odgniatamy właśnie olejkiem. I tutaj ja polecam olejek z czarnuszki, z BioElixir, to się chyba tak mówi.
Nakładam troszkę olejku na dłonie i rozcieram go. Następnie wgniatam we włosy lub nakładam metodą praying hands, aby wszędzie ten olejek się dostał. Pod wpływem olejku skorupka żelowa się rozpuszcza i wyskakuje nam piękny, lśniący, mięciutki włos.
Porowatość włosów. Włosy mogą być niskoporowate, średnioporowate i wysokoporowate. Jeżeli nie wiesz, jaką masz porowatość włosa, to wpisz w Google po prostu test na porowatość sklep Anwen, test na porowatość sklep Loczek i test na porowatość Hairy Tale. Hairy Tail? Nie wiem. I będziesz znał swoją porowatość. A porowatość jest naprawdę ważna, bo pod porowatość możesz dobrać odżywki do włosów, maski do włosów lub oleje. A nie każde odżywki właśnie i oleje dobrane na przykład pod wysokopory będą działać dobrze na niskopory. Dlatego leć, zrób, będziesz wiedział wszystko. Kolejna rzecz, czyli olejowanie włosów. Olejowanie włosów jest naprawdę bardzo ważnym czynnikiem dbania o nasze włosy. Mi na przykład olejowanie strasznie poprawiło kondycję włosa. Dzięki olejowaniu włosy zyskują blask, elastyczność, gładkość. Olejowanie pomaga nam również w walce z łupieżem, powstrzymuje wypadanie włosów, powstrzymuje ich łamliwość. I dzięki temu, że systematycznie olejujemy włosy, one nam się odwdzięczają, wyglądają na takie bardziej zdrowe, odżywione i przez to nasz skręt jest coraz lepszy, bo no zdrowsze włosy, lepszy skręt. Olej dobieramy pod swoją porowatość, tak jak wspomniałam wcześniej, no bo nie każdy jakby olej na niskopory będzie pasował na wysokopory. Więc dobrany olej nakładamy na włosy na trzy sposoby. I teraz tak, możemy olejować na sucho, czyli na po prostu suche, rozczesane wcześniej włosy. Nakładamy olej, nie nakładamy go dużo. I możemy włosy związać, możemy je dać pod czepek, możemy je zostawić rozpuszczone, tylko wiadomo, będziemy mieć tłuste włosy, mogą wszystko pobrudzić. Możemy zostawić taki olej na całą noc, możemy zostawić na 20 minut, 2 godziny, ile chcemy. Drugi sposób, czyli nakładanie oleju na mokro. Czyli zwilżamy nasze włosy wcześniej rozczesane, żeby nie były poplątane, atomizerem z wodą na przykład, albo po prostu rękami moczymy.
I nakładamy olej też niedużo, też po prostu można i na długość, i na skalp, i też trzymamy to ile chcemy. Możemy trzymać całą noc, możemy trzymać 2 godziny, możemy trzymać 20 minut. Trzeci sposób, najszybszy, który trzymamy jakby maks do 2 godzin, to jest olejowanie na podkład. Czyli rozczesujemy włosy, nawilżamy je, nakładamy odżywkę humektantową albo aloes, albo miód. Na to nakładamy olej. Ten olej się wtedy bardzo szybko wchłania przez te działania higroskopijne tego humektantu. I nasze włosy są naolejowane w 2 godziny, nawet szybciej. Ja dzisiaj robiłam olejowanie na podkład i trzymałam to około 20-30 minut. Teraz jest emulgowanie, czyli zmywanie oleju. Niektórzy do mnie piszą, że kurczę, ten olej to tak strasznie mu się zmywa i w ogóle. Uwaga, uwaga, zaskoczę Was. Emulgowanie to zmywanie oleju odżywką, bo olej schodzi po prostu pod wpływem odżywki, nie szamponu. Olej się nie da zmyć, bo on jest tłusty, a odżywka go pięknie ściągnie. Po olejowaniu najlepiej zrobić metodę mycia OMO i tą pierwszą odżywkę przytrzymać około 10-15 minut, żeby ten cały olej zszedł. I normalnie nakładamy szampon na skalp, spłukujemy i drugą odżywkę. Ja drugą wtedy też trzymam tak około 5 minut, żeby po prostu już całkiem mi zszedł olej, który miałam na głowie.
Zabezpieczenie włosów na noc. Najfajniejszym sposobem jest używanie czepka. Ten czepek, który ja mam, jest z poliestru i to jest taki materiał, który raczej nie oddycha. Ja mam tylko taki czepek i mogę go ubrać tylko i wyłącznie, jeżeli na następny dzień jest coś ważnego i jeżeli bardzo potrzebuję mieć ładne włosy, bo jeżeli bym go ubierała na co dzień, to by mi bardzo podrażnił skórę głowy, bo moja skóra głowy jest strasznie wrażliwa, a on nie oddycha. Po prostu.
Drugi sposób to jest ananas. Mamy gumeczkę bez metalowych wstawek, frotka, scrunchie i robimy tylko tak, że włosy całe związujemy w ten sposób, zostawiamy, idziemy spać i rano po prostu ściągamy to. Nie każdemu się sprawdza ta metoda, bo się wierci w nocy i tak dalej i ta gumka spada. No ja na przykład jak mi spadała gumka, to ją wiązałam na 2 razy. Nie ma opcji wtedy, że spada, no ale włosy wtedy nie są takie jak wczoraj, potrzebują tej reanimacji, bo są jednak troszeczkę rozprostowane od tej gumki w niektórych miejscach. Kolejnym sposobem jest poszewka satynowa. Nasze włosy podczas snu wtedy mają jakby taki poślizg, one się ślizgają po tej poduszce, a nie szarpią jak na takiej zwykłej bawełnianej. Mimo że my tego nie widzimy, to one po niej jakby szurają, zamiast się ślizgać. No, co może je troszkę podrażniać, strzępić, końcówki się rozdwajają i tak dalej. Jeszcze fajnym sposobem jest olejek na końcówki i kark, czyli przed snem, jak robimy tego ananasa, koka czy cokolwiek, bierzemy ciut olejku na ręce, rozgrzewamy go w naszych dłoniach, dajemy na końcówki, aby one były zabezpieczone i na kark tak o, po prostu.
I już. Olejek nakładamy, aby nadać naszym włosom takiego poślizgu. One nie będą wtedy takie matowe, tylko będą się ślizgać po tych poszewkach. Może jak się będziemy kręcić, to uwaga, bo się można ześlizgnąć z łóżka.
Rozczesywanie naszych włosów.
Tutaj jest bardzo dużo kłótni na internecie na temat rozczesywania.
Niektórzy mówią, że na sucho czeszą włosy, niektórzy, że tylko i wyłącznie na mokro, a na sucho nie. Ale tak naprawdę dużo zależy od naszych włosów, bo każdy ma inne, oraz od szczotki. Moją najlepszą szczotką do rozczesywania włosów na sucho jest Olivia Garden Large. Ona jest taka duża, widzicie teraz na białej ścianie. I jest przecudowna, serio, ja kocham nią rozczesywać włosy. Po prostu nie dość, że ona masuje, to jeszcze tak gładko schnie po włosach, nie plącze mi włosów jeszcze bardziej i nie ciągnie ich i jest po prostu idealna. Szczotki do rozczesywania to nie jest to samo co szczotki do stylizacji. Te szczotki służą do wystylizowania naszych włosów po myciu, czyli jak już nałożymy odżywkę bez spłukiwania, to przeczesujemy włosy, wywijamy je i mamy piękne loki później. Moje mycie wygląda tak, że ja przed myciem rozczesuję włosy, później po każdej nałożonej odżywce przeczesuję moje włosy szczotką stylizującą, żebym nie miała jakby poplątanych włosów cały czas w trakcie mycia. I zawsze od dołu rozczesujemy nasze włoski. Jeżeli mamy bardzo poplątane, no to kosmyk po kosmyku. A kiedyś jak miałam Tangle Teezera, to musiałam czesać tylko i wyłącznie na mokro z odżywką, bo no nie dało się na sucho tego rozczesać, serio.
Polecam tą szczotkę z całego serduszka, a w ogóle poleciła mi ją moja przyjaciółka, także buziaki dla niej. <laughs> Kolejny krok to jest suszenie. Nie trzeba suszyć włosów suszarką, można dać im schnąć naturalnie. A jeśli chodzi o suszarki, nie suszymy włosów suszarką bez dyfuzora. Jeżeli nie mamy dyfuzora, to używamy sitka na przykład. I po prostu mając suszarkę, wkładamy włosy, tak jak moja ręka, do sitka i suszymy w sitko. Ja na przykład mam suszarkę Silvercrest, ona jest z Lidla, kosztowała 60 zł chyba, a jest naprawdę fajna, bo trzy moce nawiewu, że mocny, średni i słaby, i trzy temperatury, czyli chłodny, średni, czy tam ciepły i gorący. Chłodny, ciepły i gorący może być. Ja zazwyczaj suszę włosy na mocnym nawiewie i chłodnej temperaturze, chyba że się bardzo śpieszę, no to ciepła temperatura i mocny nawiew. Zawsze mocny nawiew, żeby po prostu było szybciej. Do tego używam dyfuzora GAMA. On jest najlepszym dyfuzorem na świecie, jest po prostu tak jak moja cała głowa. I jest uniwersalny. On tutaj ma takie wejście, może widać trochę, o, tu widać. I to jest gumowe, te takie schodki, które są. I to się po prostu wkłada na suszarkę i jest.
I jest super, bo ja suszę włosy naprawdę szybko. Ja potrafię je wysuszyć w 7 minut, a wcześniej suszyłam 40 chyba, gdy miałam taki klasyczny dyfuzor. Ona po prostu, te włosy wchodzą wszystkie do tego dyfuzora. Ja suszę najpierw jedną stronę, później drugą, a później głowa w dół i wszystko tu wsadzam. I trzymam tak na czubku głowy, ale na dole. Bardzo Wam polecam naprawdę. Ten dyfuzor jest wart swojej ceny, serio. Cieszę się, że go kupiłam. Ważna jest też kwestia dobrego cięcia. Ja wiem, że ja nie mam profesjonalnie ściętych włosów, ale są pocieniowane, są w literkę V, mają objętość, do tego mam grzyweczkę, która też się kręci i ja jestem zadowolona. Co najważniejsze to cieniowanie. Włosy muszą być leciutkie w loczkach. Jeżeli one by były ścięte na prosto, tak one by były po prostu przeciążone i by się prostowały wtedy. Boże, to chyba koniec. Wow!
W związku z tym, że to jest mój pierwszy filmik i przy okazji otwarcie kanału na YouTubie, macie na hasło Magdalenka minus 10% na cały asortyment w sklepie Loczek do godziny 24 dzisiejszego dnia. Woohoo!
No to w takim razie dzięki Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że to wszystko Wam się przyda, bo ja naprawdę przygotowywałam się do tego filmiku, Boże, miesiąc, dwa, nie wiem.
Na moim Instagramie znajdziecie mnóstwo różnych porad, jeśli chodzi o kręcone włosy. Cały czas dochodzą nowe posty, nowe filmiki, więc zapraszam. Jeszcze do tego, jakby ktoś chciał mieć teorię na papierze z tego filmiku, to zapraszam na mojego Instagrama, link w bio i tam są do pobrania pliki.
Buziaki i pa pa!